Jak zdrowo się odżywiać? Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Jeżeli materiał Ci się spodoba, to nie zapomnij zostawić lajka. No i jeżeli chcesz być na bieżąco z nowościami, no to zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych materiałów. Miłego oglądania. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, jak powinno się zdrowo odżywiać. Skupiłbym się tutaj na jakichś takich najważniejszych aspektach, ponieważ bardzo wiele osób stosuje dietę na przykład po to, żeby po prostu być chudszymi, żeby schudnąć albo coś w tym stylu. My tutaj skupimy się nie na tym aspekcie. My się skupimy na aspekcie tego, żeby być zdrowym, żeby właśnie nasz organizm był zdrowy i żebyśmy czuli się dobrze. Ponieważ wygląd to nie jest coś, co jest w życiu najważniejsze. Tak samo jak na przykład w sporcie najważniejsze nie jest to, żeby mieć super sylwetkę, tylko właśnie to, żeby być zdrowym. Sylwetka to jest tylko efekt uboczny zdrowego trybu życia, zdrowego odżywiania się, sportu i tym podobnych. W dzisiejszych czasach ludzie są uzależnieni od jedzenia. Są uzależnieni od fast foodów, od słodyczy, od różnych rzeczy, które po prostu źle wpływają na nasz organizm. I jest jedna fajna rzecz, fajna zasada, o której warto pamiętać w trakcie tego, gdy stosujemy właśnie nasze zdrowe odżywianie. Jest to coś, co powiedział mi mój wujek. Mój wujek ogólnie przekazał mi większość rzeczy, tak jakby na temat zdrowego odżywiania, na temat zdrowego trybu życia, zdrowych nawyków, więc bardzo mu za to dziękuję. Ale nie wszystko mi przekazał, ale większość i o tym wam też dzisiaj opowiem. Powiedział on taką fajną rzecz, że coś, co po prostu do mnie trafiło w ten czuły punkt i dzięki któremu właśnie lepiej mi się to robi. Czyli to, że niezdrowe jedzenie wpływa na nasz organizm tak samo źle jak narkotyki. I to jest w zupełności prawda. To jest prawda, ponieważ gdy w waszej diecie znajduje się cukier, jakieś rafinowane produkty, przetworzone produkty, to to wpływa na wasz organizm tak źle, tak negatywnie, że gdy po prostu na co dzień, w codziennych sytuacjach Nie czujecie się dobrze, po prostu czujecie się źle. Czujecie się osłabieni, zmęczeni, macie właśnie mało energii, nie czujecie takiego wewnętrznego, naturalnego haju, który jest normalny. To jest normalne uczucie każdego człowieka, żeby czuć naturalny haj, żeby czuć się po prostu dobrze, żeby czuć szczęście, żeby czuć przyjemność. Oczywiście nie mówię tam o jakichś takich, wiecie, sytuacjach kryzysowych, że tam, nie wiem, coś się dzieje u was w życiu i tak dalej i się czujecie źle, co nie? No bo to wiadomo, to się zawsze trafiają takie sytuacje, że jest ktoś smutny, depresja, ktoś umarł w rodzinie albo coś takiego, co nie? Ale naturalnym tak jakby stanem odczuwania u człowieka jest czucie po prostu takiego wewnętrznego, naturalnego haju, spokoju, przyjemności i tak dalej. I to wszystko jest zaburzone właśnie przez używki, przez niezdrowe jedzenie i przez to ogólnie toksyczne warunki, w których w dzisiejszych czasach żyjemy, czyli powietrze, woda i tak naprawdę wszystko, co nas otacza w dzisiejszych czasach, jakoś tam wpływa na nas negatywnie, ponieważ woda jest zanieczyszczona, są w niej czasami jakiś syf i to też na nas źle wpływa. Powietrze, którym oddychamy, no to wiadomo, smog, jakieś takie tam inne rzeczy, to też na nas źle wpływa. No i są tam jakieś inne różne czynniki, o których już nie będę mówił, bo materiał byłby po prostu za długi. A więc, co zrobić, żeby odżywiać się zdrowo? Przede wszystkim w ogóle tutaj powiem Wam kilka takich zasad, do których ja się stosuję i które Wam bardzo pomogą w tym, żeby po prostu zdrowe odżywianie było dla Was czymś naturalnym i coś, co będzie dla Was drogowskazem. I jedną z takich zasad jest to, że wszystko, co stworzył Bóg, co stworzyła natura, jest dla nas dobre. A to, co stworzył człowiek, jest mniej dobre. Już nie będę demonizował tego, bo nie wszystko, co stworzył człowiek, jest jakieś bardzo złe, ale zauważcie, że gdyby w naszym życiu nie było na przykład technologii, gdyby nie było jakichś tam takich właśnie syfiastych rzeczy do jedzenia, tylko byłoby owoce, mięso, tam jakieś takie najprostsze rzeczy, to wtedy nasze życie byłoby trochę lepsze, co nie? Dlatego przyjmijcie taką zasadę, ale nie bierzcie jej w 100%, co nie? Ale też nie tłumaczcie tego w ten sposób, że a skoro Bóg stworzył człowieka, to znaczy, że to, co stworzył człowiek, też jest dobre. Nie, tego sobie tak nie tłumaczcie.
Pamiętajcie, to co stworzył Bóg, to co stworzyła natura, to jest może lepsze określenie, to co stworzyła natura jest dla nas dobre, a to co stworzył człowiek jest złe. I tutaj mówimy o jedzeniu. To jest też rzecz, którą mi powiedział mój wujek. Bardzo Ci dziękuję, wujku. Dziękuję, że mnie bardzo dużo nauczyłeś na temat zdrowego odżywiania. Co mam na myśli, mówiąc, że to, co stworzyła natura? Czyli tak, jeżeli natura coś stworzyła. Natura stworzyła owoce, warzywa, mięso, jajka, nabiał, co tam jeszcze, orzechy, nasiona, ziarna zbóż, jakieś takie rzeczy. I to właśnie stworzyła natura. Ryby. To stworzyła natura i to jest dobre. To jest nieprzetworzone. Oczywiście w domyśle, co nie? Bo wiadomo, że tak naprawdę wszystko, co się znajduje tak naprawdę na sklepowych półkach, jest w jakiś tam sposób przetworzone. Ale najważniejsze jest to, żeby to miało jak najczystszą postać. Czyli kupujemy najczystsze produkty, najbardziej pierwotne, co nie? Czyli mięso. Zamiast kupować sobie na przykład, nie wiem, gotowego schabowego, tak? To kupujecie sobie mięsko, na przykład steka i se smażycie. I to jest najczystsza forma, co nie, tego pożywienia. Bo schabowy to już jest przetworzone jedzenie. Tutaj macie i bułkę tartą, i jakieś tam coś dodane i w ogóle, co nie? I tam już coś jest. I tam zazwyczaj jeszcze jakaś chemia się znajduje w tym pożywieniu. Konserwanty i takie tam inne. Więc sięgamy po najprostszą formę pożywienia. Mięso, ryby, jajka, owoce, warzywa, nasiona, orzechy, nabiał, miód. Miód jest dobry, tylko miód od jakiegoś pszczelarza, nie z pasieki. Miód, kurde, po prostu w najczystszej możliwej postaci od kogoś zaufanego, żeby to nie był taki syfiasty miód ze sklepu, bo to już jest przerobione, tam jest może coś dodane, jakiś cukier, coś, a tego nie chcemy. Chcemy mieć fajny miodzik. I miód jest fajnym zastępnikiem właśnie cukru białego, którego powinniśmy jeść jak najmniej, a najlepiej w ogóle. No i tutaj taka kolejna zasada, którą fajnie sobie omówić, czyli jeść to, co nasi przodkowie identyfikowali jako jedzenie. Czyli po prostu, <laughs> nie wiem, czy ktoś z Was widział taki filmik w internecie. Ostatnio krążył po internecie taki film, że Jakiś gościu wziął hamburgera z McDonalda i dawał go misiowi, jakiemuś niedźwiedziowi po prostu. No i ten niedźwiedź nie chciał w ogóle jeść nawet tego, co nie? I widzicie, i tu już jest sedno całej sprawy, że nawet zwierzęta wiedzą, że to jest syf, bo zwierzęta to czują, mają bardzo dobry węch i one wiedzą, czy to będzie dla nich dobre, czy to będzie dla nich niedobre, co nie? I dlatego my powinniśmy właśnie trochę być jak takie zwierzęta, czyli patrzymy sobie na to pożywienie i patrzymy, czy coś takiego jedli nasi przodkowie, co nie? I czy oni by to identyfikowali jako pokarm. No i część na przykład rzeczy, które my dzisiaj jemy, nasi przodkowie mogliby nawet nie wiedzieć, że to jest jedzenie, jakby to zobaczyli. Dlatego też niedosłownie to brać, tą zasadę, ale jednak mieć ją gdzieś tam na uwadze, co nie? No bo jednak nasi przodkowie jedli takie proste rzeczy, tak jak wam powiedziałem, to co natura dała, czyli mięso, ryby, jajka, jakieś takie rzeczy, co nie? Więc to jest też fajna zasada. Pamiętajcie, żeby czytać składy produktów, które kupujecie, ponieważ może was to zaskoczyć, ale w większości produktach znajduje się po prostu syf. Cukier rafinowany, jakieś syropy glukozowo-fruktozowe, jakieś kurde konserwanty, inne takie rzeczy, więc czytajcie wszystkie składy produktów. Kupujecie jakiś produkt, najpierw sprawdzajcie jego skład. I najlepiej sprawdzać to za każdym razem, bo czasami zdarza się tak, że nawet jeżeli już wiecie, że jakiś produkt jest dobry, że tam ma dobry skład, to po jakimś czasie może się wydarzyć taka sytuacja, że producent po prostu zmienia skład produktu. I na przykład wcześniej go kupowaliście i miał dobry skład i teraz kupujecie i jest coś tam dodane, co nie? Ja tak miałem na przykład z sosem bolońskim. Kiedyś kupowałem sos boloński taki do spaghetti, co nie? No i na początku tam nie było cukru, tam były jakieś proste takie składniki, pomidory, jakieś takie inne rzeczy. No i po jakimś czasie tam, jak nie robiłem tego spaghetti, to przyszedłem sobie do sklepu i patrzę, dobra, sos boloński. Patrzę skład, cukier. Patrzę kolejny sos boloński, cukier. I po prostu było to dla mnie dziwne, bo wcześniej <laughs> kupowałem po prostu te produkty i wcześniej się w nich cukier nie znajdował. I to było dla mnie po prostu dziwne, że nagle we wszystkich, kurde, sosach bolońskich jest cukier. No ale cóż, no wiecie, trzeba być po prostu czujnym i zwracać na takie rzeczy uwagę. Więc czytajcie sobie te składy produktów. Musicie też wiedzieć, które produkty warto unikać.
No i tak, nie będę się na ten temat rozwodził, ale najlepiej usunąć po prostu ze swojej diety takie produkty rafinowane. Czyli jest to na przykład cukier, mąka. Jeżeli już jakaś mąka, to najlepiej, żeby to była jakaś inna mąka niż właśnie pszenna, a najlepiej to, żeby to była albo mąka pszenna, taka pełnoziarnista, albo żeby to była po prostu jakaś inna mąka, co nie? Z czegoś innego. Kolejna sprawa, tak jak powiedziałem, najlepiej, żeby miody, na przykład jeżeli miód chcecie sobie kupić, no bo jeżeli tam ograniczycie cukier, no to was będzie ciągnęło do słodkiego, to dobrą alternatywą dlatego jest miód. No i ten miód najlepiej sobie właśnie kupować od jakiegoś takiego prywatnego dostawcy, jakiegoś pszczelarza i tak dalej. No bo wtedy macie pewność, że prawie na pewno macie pewność, że ten miód będzie dobrej jakości, co nie? Że tam nie będzie żadnych dodatków, że nie będzie słaby po prostu, co nie? Że będzie zdrowy w miarę. Kolejną rzeczą, na której bym się skupił, to to, żeby właśnie używać dobrej jakości olejów. Oleje na przykład takie w stylu oliwa z oliwek albo nie wiem, oliwa z jakichś tam awokado, z jakichś takich rzeczy. Słyszałem, że po prostu na przykład taka standardowy taki olej, którego się używa, czyli olej chyba rzepakowy, czy tam słonecznikowy, nie pamiętam, ale że tam któryś tam był używany do silników czy czegoś, nie pamiętam, do napędów jakichś i że ponoć to jest niezdrowe. Nie wiem, ile jest w tym prawdy, ale prawdopodobnie jest tak, jak mówią, czyli to jest niezdrowe, czyli najlepiej jakieś takie najbardziej naturalne rzeczy, czyli oliwa z oliwek i tak dalej. I to najlepiej sobie stosować. Tylko pamiętajcie też, żeby właśnie na tą oliwę z oliwek też zwracać uwagę, bo bardzo dużo trafia podrób na rynek i trzeba po prostu, nie wiem, być czujnym, tak jak mówię. Pamiętajcie, zawsze bądźcie czujni. Ostatnio Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła, że produkty takie jak na przykład kiełbasy, salami, jakieś takie szynki i tak dalej są tak samo niezdrowe i tak samo wpływają na właśnie tworzenie się nowotworów, jak na przykład alkohol, papierosy i inne takie substancje. Dlatego na pewno nie stosujcie, znaczy nie jedzcie takich rzeczy jak szynki, jakieś takie rzeczy. W ogóle wieprzowina to jest ponoć bardzo niezdrowa rzecz, więc na to też bym uważał. Właśnie też mi się wydaje, że to chyba ta Światowa Organizacja Zdrowia chyba mówiła o tym, że to wieprzowina właśnie jest. No ale wiadomo, że te szynki i tak dalej, no to z wieprzowiny głównie, tak? Ale oprócz tego, że jest to wieprzowina i wieprzowina sama w sobie jest niby niezdrowa, tak? To oprócz tego są tam dodawane bardzo dużo różnych chemii, tak? Konserwantów, jakichś takich rzeczy, które są po prostu niezdrowe, więc oprócz tego, że wieprzowina jest sama w sobie niezdrowa, to jest tam dodawany jeszcze syf, który jest jeszcze bardziej niezdrowy i który powoduje tam jakieś choroby, nowotwory i tak dalej. Więc na to bym uważał. Dobra, tutaj przygotowałem krótkie zestawienie. Po lewej stronie macie rzeczy, które warto jeść, które są zdrowe, które nas odżywiają, a po drugiej stronie znajdują się rzeczy, które są niezdrowe, rzeczy, które warto unikać, ponieważ po prostu szkodzą naszemu organizmowi. I tak naprawdę to jest tyle. Oczywiście taka lista powinna być znacznie dłuższa, ale zawarłem tutaj najważniejsze rzeczy i te najbardziej istotne i po prostu niech będzie to dla Was drogowskazem. No ale dobra, powiedzmy sobie może, jak to wszystko zacząć. Na początku ja bym raczej zaczął od rzucania takich najbardziej rzeczy uzależniających, czyli cukier, słodycze, bo to jest tak naprawdę najcięższe z tego wszystkiego, co nie? Bo to po prostu jesteśmy do tego przyzwyczajeni, zwłaszcza młode pokolenie, my młodzi ludzie po prostu byliśmy wychowywani od samego dziecka, że tam słodycze, słodycze, jakieś fast foody i tak dalej. Chyba że wychowaliście się w rodzinie takiej, która w miarę zwracała na to uwagę, co nie? Ale właśnie najpierw bym zaczął od właśnie wyeliminowania takich produktów najbardziej przetworzonych, cukierków właśnie, słodyczy, cukru i w ogóle. No i potem bym przechodził dalej, co nie? Czyli ta wieprzowina, jakieś tam oleje i tak dalej. No i oczywiście też fast foody, jedzenie na mieście, jakieś takie rzeczy. Nie mówię wam, że tak jakby całkowicie macie to wyeliminować. Jeżeli naprawdę nie możecie bez tego żyć, to starajcie się to ograniczyć do minimum. I minimum to jest najlepiej raz na kilka miesięcy. Oczywiście nie od razu, możecie sobie, wiecie, powoli, powoli, ale im szybciej, tym lepiej, bo to jest taki sam syf właśnie, jakbyście na przykład narkotyki brali. To na was wpływa negatywnie, przez to nie czujecie wewnętrznego, naturalnego haju, nie czujecie się dobrze, czujecie się osłabieni. A czasami niektórzy myślą, że się czują dobrze, ale nie wiedzą, że mogliby się czuć jeszcze lepiej, że mogliby odczuwać naturalny haj, że jakby byli po narkotykach, tylko że na trzeźwo. I zaufajcie mi, możecie się tak czuć, jeżeli po prostu zadbacie o tą dietę. I jeżeli zadbacie o to, żeby wasz organizm był oczyszczony, żeby nie było w nim syfu, to możecie się czuć po prostu, jakbyście byli naćpani bez ćpania. Dlatego mówię wam, te fast foody ograniczajcie, a zwłaszcza sosy, zwłaszcza jakieś takie chemiczne rzeczy typu McDonald's. McDonalda to w ogóle najlepiej całkowicie wyeliminować ze swojej diety. Ale jeżeli już czasami na przykład jecie jakiegoś tam kebaba, hamburgera, to Możecie sobie zrobić tak, że jeżeli już naprawdę nie możecie wytrzymać, to na przykład zjedzcie sobie takiego kebaba bez sosów i bez na przykład surówki, bo w surówkach też jest cukier, też są jakieś tam syfiaste rzeczy, co nie? Dlatego najlepiej sobie po prostu wziąć takiego kebaba bez w ogóle ciasta, bez ciasta, po prostu bierzecie samo mięso i frytki i tam ewentualnie możecie sobie w domu na przykład zrobić sos czosnkowy, że tam bierzecie jogurt grecki, dajecie do niego, kurde, nie wiem, czosnek, sól, pieprz i macie sosik. I sobie dajecie ten sosik do tego kebaba, co nie? I tak samo z hamburgerami, jakimiś takimi rzeczami. Bo to wszystko, nic, tak naprawdę nie wiecie, co tam się znajduje. Ja nie wiem, wy nie wiecie, bo nie wiecie, co tak jakby w restauracji, skąd zamawiane jest, czy robią mięso na miejscu, czy może sprowadzane jest, czy jest tam coś dodawane. Nie wiecie, czy tak jakby sosy są robione na miejscu. No wiadomo, że nie są. Są kupowane w sklepie, a to jest największy syf. Tam jest cukier, ocet spirytusowy, który zawiera śladowe ilości alkoholu i który wpływa negatywnie po prostu na to, jak się czujecie. I to jest właśnie kolejna rzecz, o której zapomniałem, czyli ocet spirytusowy. Niektórzy tam mówią, że tam ocet spirytusowy nic nie robi. Jak dla mnie, jeżeli coś zawiera nawet śladowe ilości alkoholu, to wpływa negatywnie na organizm. I ja to po prostu wiem z autopsji, ponieważ ja mam bardzo wrażliwy organizm. Jeżeli ja coś wprowadzę do swojego organizmu, to ja po prostu natychmiastowo wyczuwam zmianę swojego samopoczucia. Na przykład miałem tak jakiś czas temu, że zjadłem tak kawałek, odrobinę ciasta, już się nie mogłem powstrzymać. Taki malutki kawałeczek mi dała po prostu dziewczyna na widelczyku. Po prostu taki mały kęsik to był, mały kęsik, nie mogłem się powstrzymać. Ale oczywiście teraz tak trzymam na 100%, co nie, żeby w ogóle nie jeść takiego syfu. Ale to było jakiś czas temu i wziąłem takiego kęsa i po chwili ja czuję takie rozgrzanie tutaj. Czuję takie coś, jakbym, kurde, był nawalony po prostu, jakbym, kurde, był pijany. I potem tak skumałem, że kurde, ale w sumie w tym cieście często się te ciasta, do tych ciast dodaje jakiś na przykład rum, wódką się nasącza i to mogło być to, co nie? I po prostu pamiętajcie, kwestionujcie wszystko. Jeżeli coś jecie, to zastanawiajcie się, z czego to się składa w ogóle, co nie? Co tam się znajduje w środku. Składajcie, tak jakby szukajcie tych składów produktów i patrzcie, co tam się znajduje. A nawet nie możecie w 100% czasami ufać takiemu składowi, ale W miarę możecie, co nie? W miarę możecie, ale też pamiętajcie, że trzeba zachować tam, że tam zawsze trzeba coś kwestionować, że tam zawsze coś tam może być. Bo producenci nie dbają o to, żeby człowiek był zdrowy, tylko o to, żeby jak najmniejszym kosztem wyprodukować jedzenie, które będzie się sprzedawało. I żeby było smaczne, uzależniające, żeby ludzie to kupowali. Dlatego trzeba uważać, zawsze sprawdzać wszystko. Najlepiej to jak sobie takie jedzonko sprowadzacie od kogoś, od jakiejś babci starej ze wsi, na przykład kurczaka, jeżeli od takiej babci kupicie, albo jajeczka od kury takiej z prywatnego gospodarstwa domowego, co nie, że tam babcia jakaś ma kurę i ta kura znosi jajka i po prostu, żeby sobie dorobić, to ona te jajka sprzedaje potem. No to tak najlepiej sobie robić, co nie? Że od takiej babeczki sobie babci kupować takie produkty. Jajka, mleko, jakieś właśnie kurczaki, mięso, coś w tym stylu. Jakieś takie naturalne produkty, owoce, warzywa. Znaleźć sobie prywatnych dostawców, którzy będą wam to dowozili. I będziecie mieli czyste, świeże produkty prosto po prostu od rolnika. I to są najlepsze produkty, które po prostu najlepiej wpływają na nasz organizm. Jest jeszcze jedna bardzo ważna zasada, o której warto pamiętać. Jeżeli już zjesz coś niedobrego, niezdrowego i w ogóle, to nie rób sobie z tego powodu wyrzutów sumienia. Bo to, uwierzcie mi, ale nie wpływa zbyt dobrze na psychikę człowieka, jeżeli będziesz się za to cisnął, że właśnie o Jezu, nie dałem rady, nie, po prostu mam słabą wolę i tak dalej, to nic ci kompletnie nie da. Stało się, trudno. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Ale pamiętaj też, żeby tego nie bagatelizować. Czyli dobra, stało się, raz, okej, dobra, nie ma co się po prostu, co robić sobie wyrzutów sumienia. Ale przy kolejnym posiłku nie pobłażam sobie dalej, czyli dobra, raz zjadłem, o dobra, to jeszcze dzisiaj sobie zjem to, to i to. Dzisiaj mam, skoro już dzisiaj zjadłem, to już dzisiaj sobie tam odpuszczę, co nie? Nie. Nie, po prostu następny posiłek. Jeżeli już się skusiłeś, postaraj się, żeby już nie jeść. Żeby już nie jeść tego syfu po prostu. I tyle. Nie bagatelizuj tego. Dobrze, raz, okej, zdarzyło się. Zjadłeś coś niezdrowego, co jest niedobre dla twojego organizmu. Ale następne, postaraj się już, żeby już następnym razem takiej sytuacji nie było, tak?
Bo to jest coś, co po prostu na przykład bardzo dużo osób, które są uzależnione od jakichś rzeczy. Tutaj właśnie dzisiaj akurat mówimy o jedzeniu, ale jeżeli byśmy na przykład mówili o, powiedzmy, nie wiem, alkoholu albo narkotykach, to jeżeli taka osoba na przykład próbuje rzucić uzależnienie swoje, no i jej coś tam nie wychodzi, raz, nie wiem, napije się albo coś takiego, no to jeżeli ta osoba sobie będzie nakręcała na głowę, że ona tak jakby wypiła, że ona ma słabą wolę, że jest po prostu do niczego, no to to jej nic kompletnie nie da. Dobra, stało się, trudno, próbuję dalej i tyle, idę do przodu. Stało się. Nie udało mi się, popełniłem błąd, ale idę dalej, próbuję dalej, próbuję dalej tego nie robić. I tyle. I po prostu takie podejście musicie zachować. Dlatego pamiętajcie, to co stworzyła natura jest dobre, a to co człowiek stworzył jest niedobre. Złe jedzenie wpływa na was tak samo jak narkotyki, czyli negatywnie. Negatywnie na nasze samopoczucie wpływają właśnie niezdrowe produkty do spożywania. Źle na nas wpływają, źle czujemy się, nie odczuwamy naturalnego haju. I ostatnia rzecz, czyli jedzmy to, co nasi przodkowie identyfikowali jako pożywienie. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda, czy to się w ogóle nadaje do jedzenia, czy to po prostu wiecie, bo ja nagrałem takiego TikToka jakiś czas temu, że gdyby ktoś wziął rozpuszczalnik i napisał na nim napój do picia, to ludzie by to kupowali, a gdyby to w ogóle było zareklamowane przez jakiegoś tam znanego aktora, piosenkarkę, to ludzie by to pili litrami. Dlatego nie dajcie sobą manipulować. My cały czas jesteśmy jakimiś właśnie takimi informacjami faszerowani, są jakieś nowe, wychodzą rzeczy, czekolada dubajska, McFlurry pistacjowe albo coś takiego i ludzie od razu biegną, o Jezu, ja muszę spróbować, ja muszę spróbować, a to wszystko jest <laughs> uzależnienie od cukru po prostu. I to jest uzależnienie od cukru i wszyscy, kurde, biegną, a to tak naprawdę tej branży spożywczej na tym zależy, żeby nas właśnie skusić, tak, bo to coś nowego wyszło, weź spróbuj i się uzależnij i kupuj to potem. <laughs> No więc tak to właśnie wygląda. Pozdrawiam was, odżywiajcie się zdrowo i pamiętajcie, żeby nie jeść syfu. Na razie.